Witam Cię serdecznie, z tej strony Ania Sobocinska. Chciałabym Ci tak dzisiaj w miarę szybko i na temat przedstawić firmę Agrabla, którą się zajmuję i do której chciałabym Cię zachęcić. Więc jest to firma wyróżniająca się wśród innych firm. A dlaczego? Dlatego właśnie, że nic tutaj nie sprzedajesz. Nie musisz tutaj nic sprzedawać. Z reguły jest tak, że jest jakiś produkt, który trzeba sprzedać, żeby mieć z tego jakąś prowizję, tak? Tutaj nic nie sprzedajesz. Tutaj natomiast kupujesz produkty dla siebie, które i tak kupujesz w sklepie. Są to takie właśnie produkty użytku codziennego, jak proszek do prania na przykład, kosmetyki, które no, z reguły też Ci się zawsze przydadzą, możesz je przeznaczyć na prezent na przykład dla kogoś, tak, dla cioci, wujka i tak dalej. Suplementy dla zdrowia i wiele, wiele innych, które można sobie obejrzeć na stronce agrabla.pl. Tutaj są zdjęcia tych produktów. Oczywiście nie wszystkich, tylko paru. To są właśnie jeden z zestawów kosmetycznych. Agrabla promuje polską gospodarkę, dlatego jest to firma polska. Firma się nazywa Bingo. Bardzo fajne, z super naturalnymi składnikami. Każdy produkt jest opisany, jakie są składniki, co zawiera. Można sobie to wszystko przeczytać. Zestaw olejków, 10 wspaniałych olejków o różnym zapachu, o różnych właściwościach. Proszek Agrabla, bardzo unikatowy, wyjątkowy, którego też nie można dostać w sklepie. I wiele, wiele innych. Zapraszam więc do sobie tych produktów. I o co chodzi? Chodzi o to, że zakupujemy te produkty co miesiąc. Pierwsza wpłata to jest 152 zł. To jest założenie abonamentu. Jest troszeczkę drożej, ale również nie płacisz za nic, ponieważ wybierasz sobie ten produkt, tak, który Ci najbardziej pasuje. Następne miesiące już jest po 100 zł, tak? Również wybierasz sobie co miesiąc produkt, ale płacisz 100 zł i każdy produkt jest w tej samej cenie oczywiście, tak? Kwota jest stała. No i dalej, jak na tym zarobić? Jest to bardzo łatwe i proste, ponieważ działamy tutaj w grupie, tak? Zbieramy się w grupę. Zresztą jesteśmy na Skype, mamy swój taki czat grupowy, gdzie wszyscy się zbieramy, rozmawiamy i tak dalej. I właśnie działamy w grupie. I dlaczego to jest tak fajnie? Ponieważ jest taka moc po prostu w grupie, tak? Jest wsparcie techniczne, przede wszystkim emocjonalne, tak? Ponieważ można się nawzajem wesprzeć, ktoś ma lepszy nastrój, ktoś ma gorszy. No i słabsi, silniejsi wspierają słabszych, tak? I ogólnie jest taka wesoła atmosfera i radość.
Jak to wygląda? Wprowadzamy te osoby, każda osoba powinna wprowadzić dwie osoby, tak? Ponieważ ta struktura rozbudowuje się binarnie i właśnie ty wprowadzasz dwie osoby, te dwie osoby, następne dwie i tak dalej, i tak dalej. I zauważ tutaj na piątym poziomie, kiedy zliczysz sobie te osoby z góry, to wyjdzie Ci właśnie 62 osoby. I tutaj na tym poziomie już wychodzi kwota dla Ciebie 56 zł, czyli prawie już nie płacisz za produkt. Natomiast na szóstym, jak liczysz sobie z góry, to wyjdzie Ci 126 osób. I tutaj już jest całościowo 1400 dla Ciebie na konto, plus oczywiście te produkty co miesiąc. I teraz zobacz jak na dłoni, zobacz jakie to jest proste. To jest proste, ponieważ Ty wprowadzasz tylko dwie osoby. Możesz więcej oczywiście, jeżeli chcesz, tak? Ja wprowadziłam parę i myślę, że nie jest to takie trudne, także jeżeli będziesz miał ochotę, to możesz sobie wprowadzić więcej. I zobacz jak to wygląda. Powiedzmy jest Ania, tak? Ania wprowadziła powiedzmy Piotra i Kasię. Czyli ten Piotr i ta Kasia to jest właśnie dwie osoby, tak? I teraz zobacz, Piotr również powinien wprowadzić, potrzebuje wprowadzić dwie osoby. Czyli powiedzmy, załóżmy, że Piotr prowadził Zosię i Franka, a Kasia prowadziła Karolinę i Zbyszka. I teraz dwie osoby od Piotra, dwie osoby od Kasi i wychodzi nam cztery osoby, tak? Czyli już na drugim poziomie, tak jakbyś sobie wrócił do tej tabelki, to zobaczysz, że tu jest czwórka i tam jest czwórka, tak? Tylko tutaj właśnie Ci to rozpisałam. I ci liczysz, wychodzi Ci 6 osób, tak? Następnie Zosia i Franek wprowadzeni przez Piotra i Karolina i Zbyszek wprowadzeni przez Kasię również wprowadzają po dwie osoby. I zobacz, jak to pięknie się rozbudowuje. Czyli tu dwie, tu dwie, tu dwie, tu, tu dwie i wychodzi 8 osób. Czyli to już jest ten trzeci poziom, tak? I tutaj na trzecim poziomie, jak zliczysz od góry, to jest właśnie 6 plus te 8, to wychodzi 14. I tak dalej, i tak dalej. Możesz sobie wziąć karteczkę i sobie już sam dalej rozpisać, bo wiesz jak każda osoba po dwie, czyli robisz sobie takie kreseczki, dwie, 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 dwie i tak dalej. Myślę, że świetnie sobie poradzisz. I możesz później sprawdzić, tak? Na czwartym jest 16, na piątym 32, no i na szóstym 62, co w sumie da, jak zliczysz od góry, zawsze struktura idzie w dół, to zliczysz sobie, to jest 126 osób. I to już jest właśnie dochód pasywny dla Ciebie 1400 zł na Twoje konto. Myślę, że jest sobie dość zrozumiałe, możesz sobie odtworzyć ten slajd ile tylko zechcesz. I właśnie tak na chwilkę się zrelaksuj i pomyśl, jakie to jest łatwe i przystępne. Naprawdę to jest bardzo proste, wystarczy troszeczkę uwierzyć. Bo idziemy tą drogą wspólnie. Tutaj podkreślam, że właśnie działanie w grupie to po prostu jest tutaj podstawa, ponieważ ty wprowadzając te dwie osoby uczysz je, uczysz tego, co się nauczyłeś od osoby, która cię wprowadziła, tak? I również na czacie możesz się konsultować.
Jakie tu mamy dla Ciebie korzyści? Właśnie takie korzyści są dla Ciebie, że masz ten dochód pasywny 1400, właśnie tak jak rozpisałam przy tych 126 osobach. Produkty są dostarczane kurierem, jest to pewna też taka wygoda, prawda? Pakiet szkoleń technicznych, rozwojowych, tak? Tutaj też również wiele fajnych rzeczy się nauczysz. Sama też się nauczyłam i jeżeli przyjdziesz do mnie, to również Cię tego nauczę. Przede wszystkim bardzo ważna jest reklama, jak właśnie rozpowszechniać informacje właśnie na temat Agrabli. Wszystkiego możesz się nauczyć, tak? No i oczywiście tutaj świetne jest wsparcie grupy, no i fajna przygoda, miłe towarzystwo, prawda? I tutaj jeszcze jest taka opcja, to jest tak już druga kwestia, tak? Tutaj Ci powiem, że jeszcze jeżeli na przykład chciałbyś zacząć od zera, to nawet nie musisz płacić tego abonamentu, tylko możesz zacząć od wprowadzania firm do programu partnerskiego Agrabla. Również jest taka opcja, tak? Jeżeli wprowadzisz do programu, program partnerski to jest taka reklama dla firm, dowiesz się tego więcej, jeżeli się do mnie zgłosisz. I tutaj masz właśnie 100 zł od takiej wprowadzonej firmy, tak? 100 zł jest to rodzaj promocji. Firma natomiast płaci 300 zł za jednorazowe wejście i ma świetną promocję w internecie, będąc właśnie na tej stronce, a Ty otrzymujesz 100 zł. Jeżeli potrzebujesz, na pewno potrzebujesz więcej informacji, jeżeli chcesz więcej się dowiedzieć, to zapraszam Cię serdecznie. No i słuchaj, naprawdę można to zrobić, jeżeli po prostu otworzysz się na to, uwierzysz w to i zaczniesz działać, tak? Jeżeli poobserwujesz troszeczkę ludzi, którzy po prostu już coś zrobili, można sobie takich ludzi znaleźć, z chęcią Cię pokieruję. I naprawdę można to zrobić, można zrobić, inni to zrobili. Myślę, że każdy ma fajny mózg, <laughs> że tak powiem, i wystarczy po prostu troszkę nad tym popracować. I właśnie troszkę wyobraźni, tak? Troszkę wyobraźni, życie człowieka ma kolor wyobraźni. Ja jestem za tym, żeby to wyobraźnię pobudzać, tak? Inni są za tym, by pobudzać bardziej logikę. Aczkolwiek tutaj myślę, że jak sobie to wszystko wyobrazisz, jak wiadomo, że to musi współgrać z planowaniem i z działaniem, tak? Ale jednak troszeczkę tutaj wyobraźni potrzeba, byś mógł sobie to po prostu wyobrazić, zaplanować, przełożyć nawet na kartkę i oczywiście działać i dzielić się swoimi pomysłami, uczyć się i po prostu iść tą drogą wspaniałą do swojego wspaniałego pasywnego dochodu. I do tego Cię naprawdę zachęcam. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do mnie na Skype'a. Mój Skype to Ania, kreseka na dole, Margaretka, lub odezwij się na Facebooku. Dziękuję bardzo za wysłuchanie Do widzenia.